Hej, witaj serdecznie. Dzisiaj mam taki temat, dostałem pytanie od jednej z osób na taki temat. Jak zacząć biznes w internecie bez pieniędzy, bez posiadania pieniędzy? Czyli krótko mówiąc, jak zacząć zarabiać bez inwestowania? Jak zarabiać w internecie bez w ogóle jakiegoś kapitału? I odpowiedź tutaj jest, może Ci się nie spodobać, ale powiem Ci prawdę, szczerze mówiąc. Powiem Ci, powiem Ci prawdę, nie będę Cię nakręcać, że w internecie, w biznes internetowy, że jest jakiś super fajny, że nic nie musisz robić, bo zobacz, jak to wygląda. Jak sobie porównasz na przykład kilka różnych branż do siebie, na przykład, nie wiem, nieruchomości czy franczyzy i tak dalej, tam jak jakaś osoba wchodzi w ten biznes, to ona ma konkretne oczekiwania, ona wie, że to będzie kosztować, że musi włożyć pieniądze na inwestycje, na nieruchomość, na jakiś lokal i tak dalej, i tak dalej, na wynajem, nie wiem, sprzętu, samochodów. A w biznesie online, czy to jest network marketing, czy to jest marketing internetowy, czy jakieś sprzedaż, nie wiem, szkoleń i tak dalej, kursów, często jest takie przeświadczenie, że ja nic nie muszę robić, że tylko naduszę guzik, będę bogaty, że nic nie będę musiał inwestować i tak dalej, i tak dalej. Nie? Są zupełnie inne oczekiwania, zupełnie inny obraz tego wszystkiego. Często ludzie myślą, że osoby będą siedzieć, nie wiem, z laptopem na plaży, nie wiem, z piaskiem między nogami i zarabiać pieniądze, nie? Bo klikną jakiś guzik, jakiś robot im tam magicznie zarobi kasę. Jak sobie sprawdzisz na przykład Instagrama, czy nie wiem, Facebooka, to każdy ma jakieś piękne zdjęcia, nie? W biznesie internetowym. Każdy ma jakieś piękne zdjęcia, jakieś podróże, na jakichś ściankach tam, nie wiem, sponsorowanych, czy coś, robią wszyscy zdjęcia, są zadowoleni, szczęśliwi, ale rzeczywistość w większości przypadków wygląda inaczej. Często te osoby są po prostu spłukane tak naprawdę. Robią sobie fajne zdjęcia, pokazują taki super lifestyle, co ja tam nie mam, co ja nie robię, jak ja świetnie żyję, ale rzeczywistość czasami jest, nawet nie czasami, ale często jest inna, nie? Niż to, co widzisz na zewnątrz, w środku, za kulisami, wszystko czasami wygląda zupełnie inaczej i to nie jest tak różowo i kolorowo. W biznesie internetowym również musisz zapieprzać i działać czasami od rana do nocy. Czasami się zastanawiam, dlaczego tak jest, że ludzie myślą, że jak wejdą w biznes internetowy, to nic nie będą musieli inwestować. To jest dużo osób, które ma takie przeświadczenie, nie? Że jak wchodzę w biznes w internecie, to ja to zrobię w jakiś taki minimalistyczny sposób, że nic nie będę musiał robić, nic nie będę musiał inwestować. I często jest tak, że a nuż, wejdę sobie i zobaczymy, co się stanie. A coś tam zacznę działać i zobaczymy, co się stanie. Jak z takim nastawieniem wchodzisz do tego biznesu, do biznesu internetowego, no to zobaczysz, że twoje zarobki, twoje, nie wiem, twój biznes będzie jak hobby, nie? Czyli on będzie zarabiać jak hobby, czyli bardzo mało albo nic, albo będziesz dokładać. Jeśli biznes w internecie, obojętnie czy sprzedajesz e-booki, jakieś szkolenia, nie wiem, czy robisz dropshipping i tak dalej, jeśli, czy marketing partnerski i tak dalej, jeśli podchodzisz do tego w taki sposób, a wejdę, coś tam, zobaczymy, będzie co będzie, no to tak będziesz zarabiać. Jeśli potraktujesz tak swój prawdziwy biznes, swoją pracę nawet, to oczywiście też, też nie od razu, ale to z czasem to się może fajnie ukształtować, to może się spłacać. Ten biznes, może jak go rozkręcisz, ten biznes, zaczniesz zarabiać, zaczniesz fajnie łapać zasięgi, nauczysz się reklamy, będziesz mieć fajne produkty, to wtedy może to fajnie działać. Ta narracja tak porównując do biznesu tradycyjnego, nie? Załóżmy, że chcesz otworzyć sobie, nie wiem, na przykład kawiarnię albo jakąś restaurację, ale już wiesz na samym początku, że jak otworzysz tą, nie wiem, restaurację, to już wiesz od razu, że nie będziesz miał pieniędzy na stoliki i na krzesełka, nie? Czyli masz dobry produkt, masz jedzenie, masz dobre jedzenie, pyszną kawę, ale jak ktoś wejdzie do twojego lokalu, to nie będzie mógł nigdzie usiąść, nie będzie mógł nawet stanąć przy jakimś stoliku, bo nie będziesz mieć ani stolików, ani krzesełek. To dlaczego właśnie i czy to jest warto coś takiego wtedy robić, coś takiego otwierać, nie? Biznes, prawda jest taka, że nie każdy jest gotów i to jest prawda, nie każdy, nie każdy jest gotowy, aby otworzyć swój własny biznes online. Obojętnie, czy to jest, tak jak mówiłem, sprzedaż szkoleń, jakieś, nie wiem, kursy, e-booki, szkolenia, coaching, marketing partnerski, czy nawet network marketing. Nie każdy jest gotów, aby otworzyć swój własny biznes w internecie, bo to też jest biznes. To trzeba traktować jak biznes, jak prawdziwy biznes i nie każdy jest gotowy. Jeszcze teraz. Jeśli masz mało pieniędzy na inwestycje, albo nie masz pieniędzy na, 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 w ogóle pieniędzy na inwestycje, to pamiętaj, że w internecie też musisz coś zainwestować. To musisz, to musisz zdać sobie z tego sprawę, że tutaj też trzeba w coś zainwestować. Niekoniecznie dużo. To nie, to nie, to nie ma co porównywać na przykład z, nie wiem, z nieruchomościami, gdzie potrzebujesz setki tysięcy na przykład, nie? Czy tam dziesiątki czy setki tysięcy. Tutaj nie. W biznesie internetowym jest dużo taniej, ale jakieś tam inwestycje potrzebujesz. Na początek, na jakieś podstawowe narzędzia, na przykład, nie wiem, wielokrotny autoresponder, to mogą być koszty od zera złotych na początku, od zera złotych na przykład, nie wiem, do pięćdziesięciu do stu złotych na przykład, nie? Co miesiąc. Wielokrotny autoresponder to są narzędzia, które pomagają Ci budować Twój biznes, automatyzować Twój biznes. Od samego początku, jak wchodzisz do internetu, do biznesu online, też warto się właśnie nastawić na sukces i zaopatrzyć właśnie odpowiednie narzędzia. Czyli na przykład autoresponder, tak jak mówiłem, domena i hosting, żeby stworzyć swój własny, to jest druga rzecz, nie? Pierwsza na przykład to jest autoresponder, żeby budować lejki sprzedażowe, automatyzować swój biznes, od razu zbierać leady i można powiedzieć tak na automacie sprzedawać. Druga sprawa to jest właśnie domena i hosting, to też jest inwestycja roczna. Czy na przykład na początku od pięćdziesięciu złotych do stu, dwustu złotych, dwustu złotych rocznie. Czy jakaś ta inwestycja jest? Niewielka, ale jest. Jak nie masz żadnych pieniędzy, no to masz już problem. Ale to już chodzi też mi o to, że można zacząć na przykład, nie wiem, zerową inwestycją, ale będziesz mieć duży problem, będzie ci brakować narzędzi. Nie? A tak już będziesz mógł od samego początku zbierać leady i budować swoją własną markę na przykład w internecie. Bo jak stworzysz, jak sobie kupisz na przykład hosting i będziesz mieć własną domenę, możesz stworzyć swoją taką, można powiedzieć, wirtualną wizytówkę w internecie. Czyli, że otw-, możesz sobie otworzyć takiego własnego jakby bloga, a z bloga teraz warto robić taką centralną część twojego biznesu, nie? Że od tej jednej strony wychodzą, wychodzi wszystko tak naprawdę, co jest, co jest twoje. Twoje produkty z niej wychodzą z tej strony, można powiedzieć, że to jest taki, takie centrum, od którego się wszystko zaczyna. Czyli taki twój własny dom Twój własny wirtualny dom. Jak gdzieś mieszkasz w, w realu, no to w internecie twoim domem jest na przykład twoja strona, twoja taka wizytówka. Fajnie mieć Facebooka, fajnie mieć Instagrama, fajnie mieć YouTube'a, ale potrzebujesz takiego własnego domu, który jest twój i do niego ściągasz ludzi, właśnie z tych mediów społecznościowych, do niego ściągasz ludzi i tam się wszystko dzieje, tam budujesz markę, tam masz artykuły, tam masz swoje produkty, tam też sprzedajesz, nie? Coś, co ci nikt nie zabierze, nie? Bo Facebooka mogą ci zamknąć, YouTube'a mogą ci zamknąć, bo to nie, nie należy do ciebie. Ale twoja domena, twój ten taki blog, to takie centrum, to będzie należeć do ciebie. I tego, o tym też niedługo będziemy uczyć w naszej szkole marketingu, o której też zaraz trochę ci powiem, nie? Czyli nie rozumiem tego przeświadczenia, że ludzie myślą, że w internecie nie będą musieli nic inwestować. Jest, inwestycja jest, ale niewielka, ale jest. Czyli zawsze jakieś tam pieniądze musisz mieć. Jeśli na dzień dzisiejszy nie masz nic, żadnych pieniędzy, nie możesz nawet wydać pięćdziesiąt złotych, to warto naprawdę iść na przykład na etat i pracować dla kogoś innego. I nie daj sobie wmówić tych pierdół, że etat jest czymś złym i strasznym. Dużo osób pracuje na etacie i się da. To nie jest nic strasznego. Nie jesteś gorszy od innych osób tylko dlatego, że pracujesz na, że pracujesz na etacie. Są bzdury i głupoty. Nie słuchaj tych pierdół, bo już mnie osobiście to naprawdę zaczyna wkurzać. Takie pieprzenie, że jak ktoś pracuje na etacie, jest niewolnikiem, inne pierdoły. Praca na etacie też jest, też jest potrzebna. Nie każdy jest gotowy, aby budować własny biznes. Czy to nieruchomości, czy biznes online. Nie każdy jest gotowy. Jeszcze. A jak na przykład pracujesz na etacie, to możesz sobie po godzinach zacząć budować ten biznes. Możesz sobie trochę pieniędzy odłożyć, na przykład w weekendy też działać. Zaopatrzyć się w odpowiednie narzędzia, jak na przykład autoresponder, który też tam do pewnego cza-, pewnego momentu jest darmowy, czy też nie jest duża inwestycja, na przykład domena, hosting i coś na reklamę też, czyli trzecia inwestycja, żeby wydać też na reklamę, żeby reklamować swój biznes, bo jak na początku zaczynasz, nie umiesz mieć ruchu, nie umiesz mieć zasięgów, a jak zainwestujesz przynajmniej te, nie wiem, pięćdziesiąt sto złotych miesięcznie w reklamę, to już jakaś część osób zacznie, zacznie do Ciebie spływać i wtedy warto, żeby te osoby przechwycić na własną listę adresową, czyli za pomocą autorespondera. Za pomocą autorespondera budujesz własne strony, za pomocą własnego bloga, tej wirtualnej wizytówki też to możesz budować strony i też to możesz ściągać ludzi, budować własną listę, żeby od razu te leady generować i im coś sprzedawać. Więc to jest bardzo ważne, żeby się nastawić na sukces. Też bardzo ważne są szkolenia, żeby uczyć się konkretnych rzeczy i wtedy to wykonywać. Ale nie, nie chodzi o to, żebyś miał, nie wiem, dziesięciu nauczycieli, że ktoś ostatnio do mnie pisał, że jest chyba w pięciu, czy tam, czy tam w trzech, czterech różnych programach pomocniczych, tak to, tak to ta osoba nazwała, czy takich, nie wiem, programach, gdzie tam płacisz na przykład abonament i dostajesz jakieś szkolenia, wskazówki, że z pięciu, sześciu programów pomocniczych ona nie wie co dalej. No właśnie to jest za dużo. Ta osoba uczy się od zbyt, zbyt dużej ilości osób. Tu masz jakąś informację, tu ci ktoś coś pokazuje, tu ktoś, ktoś ci mówi i często informacje są sprzeczne. Ucz się od takich osób, które robią to, co ty chcesz robić i im to wychodzi. I od tych osób się ucz. I wystarczy ci jedna osoba, taka jedna konkretna osoba, osoba, której ufasz, nie wiem, która do ciebie dociera, którą, nie wiem, macie jakiś tam wspólny język, od tej osoby się ucz. I też nie oczekuj, że dostaniesz wszystko za darmo od tej osoby, bo tak naprawdę w internecie jest dużo bezpłatnej wiedzy. Się mówi, że w internecie znajdziesz wszystko za darmo. To nie do końca jest prawda, ponieważ najlepsze informacje nie są za darmo.
Najlepsi eksperci, najlepsi trenerzy, nie wiem, najlepsi eksperci biznesu i tak dalej, oni nie dają swojej wiedzy za darmo. Tych najlepszych informacji nie dają za darmo, bo dlaczego mieliby to robić? Jak pracujesz na etacie, no też nie pracujesz za darmo na etacie. Chyba że chcesz, jesteś wolontariuszem, nie wiem. Ale w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków nie pracujesz za darmo na etacie. Dostajesz za to, za to wynagrodzenie. Dlatego też najlepsi eksperci, trenerzy, oni też biorą za swoje najlepsze informacje, szkolenia, coaching i tak dalej, też pobierają opłaty, to jest normalne i z tego musisz sobie zdawać sprawę. Czyli też czasami będziesz potrzebować inwestycji na szkolenia. Nie? Czyli, krótko mówiąc, biznes online nie jest dla każdego, teraz jeszcze. Potrzebujesz niewielkiej kwoty miesięcznie, na przykład dwieście, trzysta, czterysta złotych na początek, a może można trochę mniej. Może bym tak powiedział od dwustu do trzystu, trzystu pięćdziesięciu złotych na początek. Takiej kwoty przynajmniej potrzebujesz, aby kupić sobie na przykład wielokrotny autoresponder, nie? Po, po pierwsze, aby zbierać leady od razu dzięki, dzięki temu, aby stworzyć sobie takie własne centrum biznesowe, czy taką własną wizytówkę w internecie. To jest takie, można powiedzieć, ja to nazywam takim moim wirtualnym domem. Gdzie ściągam ruch, tam się wszystko zaczyna. Tam odsyłam ludzi do konkretnych rzeczy właśnie w tym jednym miejscu. Ten moja, moja wizytówka, ten mój wirtualny dom należy do mnie. Krótko mówiąc, to jest blog, a ten blog właśnie warto tak przebudować taką wirtualny dom, takie centrum biznesu, gdzie wszystko się zaczyna, gdzie to, i to należy do Ciebie. I tam ściągasz ruch, ruch z różnych mediów społecznościowych, tam też masz wszystkie strony podpięte, tam też budujesz listę adresową, tam też sprzedajesz. Nie? Czyli wielokrotny autoresponder, który na początku może kosztować zero złotych, tak na początku wielokrotny autoresponder będzie, będzie kosztować od zera do stu złotych miesięcznie na początek. Domena i hosting to jest na początek tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych na rok, na pierwszy rok. No i później na przykład jakieś szkolenia od pięćdziesiąt, tak od pięćdziesięciu złotych miesięcznie na szkolenia i tak bym powiedział też pięćdziesiąt sto złotych na, na reklamę. To były takie początkowe koszty. Jeśli chcesz zobaczyć, to Ci mogę pokazać właśnie tutaj, czy to będzie widać, zaraz zobaczymy, czy to będziesz widzieć. W tym szkoleniu na przykład tutaj, jak widzisz, masz link poniżej, tutaj też pokazujemy właśnie, jak krok, krok po kroku zbudować swój własny biznes w internecie. Krok po kroku, jak w szybki sposób zbudować własne fundamenty w internecie. Bez jakiejś tam ściemy, bez jakiejś tam gadki, że tylko klikniesz guzik, będziesz bogaty. Konkret. Zrób to, masz to dokładnie pokazane. Zrób to, zrób tamto i działaj tak i tak. Z tego nawet tam powstał taki, taki plan działania konkretny. Tam było słychać? Taki konkretny plan działania nam powstał z tego, co masz krok po kroku robić od samego początku. Od zera do coraz takich bardziej zaawansowanych rzeczy, które warto wykonywać, nie? Tam Ci, tam Ci dokładnie to pokażemy, jak masz to robić. Też dam Ci pod filmem, pod tym filmem wideo sposób, jak możesz sobie dorobić na afilacji, nie polecając i nie sprzedając, tylko to jest taki sposób jednorazowy, nie? Że to są takie czynności, to jest zarabianie, zarabianie na wykonywaniu zadań. Masz tam kilka zadań, wykonasz te zadania i zarobisz. To te, też dam Ci poniżej. Nie? Są dwie rzeczy, z których warto, żebyś skorzystał. Ten pierwszy program, jak uruchomić swój biznes w internecie w czterdzieści osiem godzin, który tu Ci pokazałem, czyli to.
Zacznij od tego, a poniżej tego dam Ci po, pod tym filmem wideo link do, do mojego bloga, czyli takiej wirtualnej mojej wizytówki, gdzie sobie zobaczysz, jak możesz sobie tak jednorazowo dorobić na wykonywaniu zadań. Nie? Są takie dwie fajne rzeczy. Ty pamiętaj, że to mnie zawsze, zawsze mnie to dziwiło w, w biznesie internetowym, że ludzie mają takie przeświadczenie, że nic nie trzeba robić i inwestować. Inwestycja na jakimś tam etapie będzie zawsze, mniejsza lub większa, ale będzie i z tego musi, z tego musisz sobie zdawać sprawę. Dlatego jeśli chcesz zacząć swój biznes w internecie, potrzebujesz wolnej gotówki, którą zainwestujesz. Na przykład w autoresponder, w domenę z hostingiem razem, w szkolenia i w reklamę. Takie cztery podstawowe rzeczy, o których, których, na które warto mieć. Ok, sprawdź sobie linki poniżej. Jeśli masz jakieś pytania, pisz śmiało. Jeśli masz ochotę, daj łapkę w górę. I spotykamy się w kolejnym nagraniu. Jutro lub pojutrze się zobaczymy. To cześć i pamiętaj, nie każdy jest gotowy, nie każdy jest gotowy, aby budować swój biznes w internecie, ale warto to robić. I jeśli nie masz gotówki na start, w ogóle, w ogóle nie masz pieniędzy na start, czasami naprawdę warto iść na etat, czy nawet na pół etatu i sobie trochę kasy odłożyć na działanie. Sprawdź sobie linki poniżej, zacznij i działaj, i działaj z takim konkretnym nastawieniem. Traktuj swój biznes online jak prawdziwy biznes. To jest naprawdę ważne. To też, to też jest ważne. Traktuj swój biznes w internecie jak prawdziwy biznes. Wstaję i robię. Jak trzeba, to zapieprzam. Czasami siedzę do późna w nocy, ale naprawdę warto. Ok, widzimy się niedługo. Cześć.